Siemaneczko, witajcie w moim kanale, z tej strony Matekos i dziś nagrywam kolejny odcinek z EA Sports FC 24. Druga drużyna Road to the Knockouts jest, z pierwszej chyba nic nie było, więc sorry. Jest Robert, z tego się cieszę bardzo. Dostał pierwszą kartę, która nie jest informem i nie ones to watchem. Fajnie. I mamy fajną paczkę, pewnie z której nic nie wleci, ale coś, chociaż kontencik jest. Paczka TOTW. Team of the Week z informem. Może trafić dużo kart, no ale dobra, bez przedłużania od razu. Otwieramy, jaka flaga. Ojej, ojej. Ojej. Nawet mój kolega już trafił lepszą kartę, bo trafił kartę, która ma 80 pasy. Tragedia. Nie wiem, paczki mi się nie chce kupować, ponieważ mam tylko 1000 FIFA pointsów. Nie widzicie tego, ale to jest tu, w tym rogu, tu, w miejscu mojej kamery. No jest tutaj parę kart, jest to... Są ważne mecze, ale co? Ja foderu nie mam. Dobra, Rivals zagramy, bo mi się już nie chce. Rivals? Liga 9, średnio mi idzie. Skład wygląda tak. Ansu już ma pełną ewolucję, więc bardzo fajnie. Teraz Morata musi mieć jeszcze 3 mecze wygrane i dziękuję bardzo. No i to jakoś będzie wyglądać. Weźmy sobie i dajmy jeszcze Szoboszlaja na ławkę, którego kupiłem pod wolne. Ja jeszcze nie sprawdzałem, czy on ma strzały z daleka fajne. To gramy. Zobaczmy, jaki on ma skład.
Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski.
Ja nic nie lekceważę.
W tym meczu w ramach Division Rivals emocji nie zabraknie. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
A, cyk.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy.
To musi być bramka!
James Maddison oraz Bruno Fernandes zagrają na środku linii pomocy.
O Jezus.
To musi być gol! Lopez w bramce! Ależ to zrobił!
Kurde, szkoda. Kurczaki.
Okazja, jak marzenie!
Aha.
Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Dobitka i gol!
7, Joao
Maddison.
Cyk.
Félix.
Maddison przy piłce.
Uwolnił się.
Uwaga, strzał w kierunku bramki. Spokojna teraz interwencja, bez trudu sobie tutaj radzi.
Mogłem podać do tego, do Moraty, który tutaj był. Wiem, zepsułem koncertowo.
Rodrigo de Paul. Piłka teraz przy nodze Correi, ale może teraz będzie szansa. Uwaga, to nie koniec akcji.
Bo ten Pope to raz broni, raz nie broni. A raz puszcza szmatki.
Fernandez przy piłce. Do Alvareza teraz.
Wiecie, takie bramki.
Bardzo teraz pewna interwencja obrońców.
Już nie chcę się ucieka.
Niweczą świetnie do tej pory budowany atak.
Cyk, podanie do Moraty. To musi być gol!
Uwaga, będzie okazja! Skutecznie interweniuje i wybija piłkę.
Ja nie chciałem tu strzelać. Ja chciałem strzelać po długim słupku chyba.
Angel Correa.
Nie wiem, jak on strzelił.
Julian Alvarez. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować.
Brawo.
Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. Rodrigo de Paul. Uwaga, wychodzi sam na sam.
Nie!
Odbiór. Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola.
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Kurczę.
Piłka trafia do Fernandeza. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Mamy gola, proszę państwa! Prowadzą dwiema bramkami, w pełni zasłużenie.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
No to mamy 2-0.
Con el 21, Julián Álvarez.
Nie no.
Świetne teraz prostopadłe dogranie. Dobre uderzenie. Korekta celownika o kilkanaście centymetrów i jesteśmy w domu. Rodrigo de Paul.
Zaraz Szoboszlaj tu wchodzi.
Zaatakował i odebrał piłkę.
Morata, strzel.
Zobaczmy, ma dużo miejsca na skrzydle.
Po co było elastiko? Miał być ball roll!
Ja nie rozumiem.
João Felix. Angel Correa.
Dlaczego jak ja mu każę robić ball rolla, to on robi elastyko?
Co wymyśli w tej sytuacji? Blokuje, ale to nie koniec. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Jakby on to strzelił, to ja bym zaczął
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
nie wierzyć.
I udało się zablokować.
Po co zwalniałem?
I strata posiadania piłki.
Po co? Cyk, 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 cyk. Tak, tak, tak. I dobra.
Alexander Arnold. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce.
Nie, myślałem, że to jest sędzia.
Mamy uderzenie. Piłka w rękach bramkarza.
No ten Lopez jest jakiś opętany.
Niebezpieczeństwo zostaje zażegnane.
Świetne ustawienie golkipera było tu kluczowe, ale ten strzał też nie był szczególnie wymagający.
Nie da się mu gola strzelić. Jest on jakiś dziwny. A mój Pope oczywiście nie broni.
Zagranie na dobieg, popatrzmy. Szansa! Ależ to była fantastyczna główka. W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Brawo.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Trent Alexander-Arnold.
Brawo, brawo. Nie brawo.
I mamy stratę.
Nie lubię cię. O Boże.
Piłka teraz przy nodze Correi. Wyszedł sam na sam, uwaga! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje.
Przekombinowało. Muszę chyba kamerę zmniejszyć, bo jak piłka leci w tamten róg, to
Fernandez przy piłce. I teraz zmiana posiadania.
nic. Nic nie mogę zrobić.
Morata. Ansu Fati. Kibice krzyczą, żeby strzelał. To jest gol!
Brawo!
Tym trafieniem daje zespołowi nadzieję na odrobienie strat. Może teraz pójdą za ciosem, kto wie?
Pięknie. Ansu Fati, już widać, że ta ewolucja da jakieś efekty.
Aktualny wynik to 2-1.
Arriba esas manos que han marcado los nuestros.
Kvaratskhelia.
Con el 23, Ansu Fati.
Prostopadłe zagranie teraz, będzie niebezpiecznie.
Spalony, spalony, dobra.
Decyzja sędziowska jest ostateczna. Spalony.
O Jezus.
Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę.
Tak się nie dogadali.
Correa ma piłkę.
Power shotami.
Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Ansu Fati. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy.
Może ja bym... Dobra.
Y vamos con un cambio en el equipo de casa.
Proszę Państwa, zaczęliśmy.
Sale del partido con el 6, Bruno Fernández.
Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Le sustituirá con el 13, Szoboszlai.
Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Decyduje się na strzał! Nie taka zła próba wyrównania, tym razem niecelna, ale ważne, że próbują.
Nie kapitulują i usiłują nawiązać walkę.
Trochę fantazja mnie ponosi.
To pochwalam.
Puszcza grę sędzia, spójrzmy, jak rozwinie się ta akcja. Świetne, filtrujące podanie. Świetna piłka, teraz tylko to wykorzystać. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma.
Próbowałem.
Dobitki nie dało się już wyjąć.
Jeju. Dobra.
Przechwyt, są przy piłce.
Brawo.
Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu.
Brawo.
Maddison. Piłkę ma teraz Alexander Arnold. Cisnął go, ale chyba strzeli. Znakomita interwencja. Bramka? A jednak nie. Chorągiewka w górze, a to znaczy, że bramka nie będzie uznana.
No dlaczego?
Ale szkoda, Tomku, zwłaszcza że ten spalony z gatunku mikroskopijny.
Może teraz ruszyć wzdłuż linii. Tam jest miejsce. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny.
Dlaczego tylko piłki nie strać? Tak się trochę to zrobiłem.
Jest pod presją. James Maddison. I strata posiadania piłki.
Ojeju.
Angel Correa uwolnił się spod krycia.
No to mu...
Okazja! No nie, przecież to jest nieprzepisowe zatrzymanie tak obiecującego ataku.
Nie wiem, co tu się stało.
Kartka za to zagranie nie będzie dla mnie żadnym zaskoczeniem. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak.
Pewnie już tego meczu nie ugram. Ale chociaż bramkę strzeliłem.
Enzo Fernandez. Teraz przed szansą! Doskonała obrona teraz, zażegnał to niebezpieczeństwo.
Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie.
Ja tutaj widzicie, że to jest...
Może być groźnie. Co teraz? Gol! Ależ on to fantastycznie zrobił! Stadiony świata, mili Państwo!
Co to było za strzał?
Ta powtórka na 100% doczeka się wielu tysięcy, ba!
Co to był za strzał?
Milionów wyświetleń w serwisach wideo.
Para que no se diga, con el 21.
Co to był za strzał?
Utrzymują się przy piłce, sędzia stosuje korzyść. Teraz Ansu Fati.
Ale ja się pytam nadal, co to był za strzał?
Mogą teraz wyprowadzić kontratak.
Nie rozumiem. Co on zrobił takiego?
Teraz jest niepilnowany. Dalej jest ciekawie. Jest kolejna bramka.
Ja nie wychodzę, ale...
Powiększają przewagę do 4 goli. Na tablicy wyników 5-1.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados. Con el 9.
Kvaratskhelia. Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja.
Brawo. Nie brawo.
Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Piłka trafia do Fernandeza. To musi być bramka! Obrona, ale piłka w grze.
On gra na dobitki, widzę.
No, zapowiadało się nieźle, ale jednak z dużej chmury mały deszcz. Odbiera teraz piłkę blisko bramki rywala. Opłaca się czasem ciężej popracować. Alex Balde. Sędzia puszcza grę mimo faulu. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Zapowiadało się nieźle, ale na zapowiedziach się skończyło.
Myślałem, że on pójdzie w środek.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania.
Ale nie.
Alvaro Morata. Ansu Fati przy piłce. No nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
O Jezus.
No tak, bądźmy szczerzy, ten strzał pozostawiał wiele do życzenia.
Dobra, teraz piłka na dobieg. Będzie groźnie. Okazja może być groźnie. Nie ma! Piłka w boisku, gramy! Błąd Silwy. Oddaje przeciwnikom piłkę. Jeśli miejscowa drużyna miała jakiś plan na to spotkanie, no to z przebiegu meczu nie było tego widać.
Dostają dzisiaj bolesną lekcję, sporo prostych błędów, szczególnie w obronie, które rywal skrzętnie wykorzystał.
No nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę.
Traci piłkę po tym wejściu. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Uwaga, będzie okazja! Nie do wiary, naprawdę nie mają litości.
No.
Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
Gol del equipo visitante.
Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania.
Będzie teraz grał na czas. Albo strzeli gola jeszcze.
Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Za chwilę wznowią z autu. Teraz Ansu Fati. Rywal bez szans, piłka zmienia właściciela. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Chciał przelobować bramkarza, nieudany strzał.
A ja już...
Nie o to chodzi w podcinaniu piłki i on dobrze o tym wie. Popełnił błąd przy tym uderzeniu.
Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. I oto sędzia odgwizduje koniec meczu. Ekipa gospodarza.
To teraz pracy przed sztabem trenerskim, który będzie musiał pozbierać drużynę po tej porażce. Czegoś zabrakło w tym.
No niestety, ale więc tym akcentem zakończyłem odcinek. Zapraszam na kolejny. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I pamiętajcie, jak moje odcinki się podobają, to powiedzcie o nich innej osobie, żeby mnie po prostu więcej osób oglądało. A więc siemaneczko!